O co chodzi w tej czytanej dzisiaj w pierwszym czytaniu historii? Czy Bóg jakoś wystawiał Ezechiasza na próbę? Czy chodziło o jakiś efekt teatralny, jakąś bardziej większą dramatyczność sytuacji? Najpierw mówi mu, że umrze, a potem o tym, że go uzdrowi. Bóg nie jest kimś, kto posługuje się teatralnymi efektami i nie jest kimś, kto pogrywa sobie z człowiekiem, wystawiając go na próbę. Bóg wie, jacy jesteśmy i nie potrzebuje nas jakoś dodatkowo sprawdzać. Bóg jest kimś, kto toczy grę o rzeczy o wiele ważniejsze niż zdrowie. I w tej historii, którą dzisiaj słyszymy, chodzi właśnie nie o zdrowie Ezechiasza, ale o jego zaufanie Bogu. O to, żeby on faktycznie zwrócił się do Boga i swoje życie złożył w Jego rękach. Bo każdy z nas jest przygotowany do tego, przygotowywany jest do tego, żebyśmy byli zbawieni. To znaczy, żebyśmy byli ogarnięci Bożą obecnością. Jak ma to być dla nas szczęściem, jeśli tego nie nauczymy się za życia? Jak ma to być dla nas jakimś spełnieniem, jeśli odzwyczaimy się od tego tutaj na ziemi? A właśnie każdy akt zaufania, każdy akt złożenia samego siebie w dłoniach Bożych jest przygotowywaniem siebie samego na to, żeby być ogarniętym Bogiem na wieczność. To jest coś zupełnie zdumiewającego. Coś, co tak naprawdę jest poza granicami naszej wyobraźni. Nie jesteśmy w stanie sobie wyobrazić, co znaczy być ogarniętym Bogiem, ale możemy po kawałku to rozpoznawać właśnie przez kolejne gesty, kolejne akty zawierzenia się Bogu. I wtedy, kiedy godzimy się na to, żeby Bogu zaufać, dzieją się rzeczy nieprawdopodobne, tak jak dzisiaj opisane cofnięcie się wskazówek zegara. Że to się nie dzieje, słońce nie wraca na nieboskłonie, na wschód, zawsze podąża ku zachodowi. Wskazówki zegara słonecznego nie cofają się od tak. Rzeczy nieprawdopodobne dzieją się wtedy, kiedy ufamy Bogu. Bo nagle nie tyle robimy miejsce dla Niego w nas samych, czy miejsce w naszym życiu, nie tyle staramy się wyszarpnąć jakiś fragment naszej codzienności dla Jego obecności, ale stajemy się w Nim. Jesteśmy przez Niego ogarnięci. Dzieje się rzecz, której w pełni doświadczymy dopiero po zmartwychwstaniu, ale już dzisiaj możemy jej smakować, rzeczy najbardziej nieprawdopodobnej, powierzenia się Bogu i pozwolenia Jemu na to, żeby nas ogarniał.
Miałem kiedyś taką przygodę, to było chyba ze 3 lata temu, jak jechałem sobie rowerem ze Świnoujścia przez całe wybrzeże Bałtyku. I w którymś momencie zgubiłem drogę. Wiedziałem już, że jestem w złym miejscu, ale postanowiłem kontynuować. No i skończyłem niestety na plaży. Ponieważ już nie chciało mi się wracać, a pogoda była piękna, upalna, więc postanowiłem po prostu te 3 kilometry przejść z rowerem obładowanym sakwami plażą, piachem na plaży. No wyobrażacie sobie, co się działo. Byłem wykończony już po 200 metrach prowadzenia tego roweru, więc co chwilę rzucałem ten rower, zdejmowałem koszulkę, kąpałem się i szedłem dalej. Wpadłem na genialny pomysł, żeby film z tych moich przygód nagrać komórką i zamieścić na Facebooku. I tak właśnie zamieściłem film topless, idąc sobie w samych spodenkach z rowerem i zamieściłem na Facebooku. Jak się spodziewacie, komentarze w większości były bardzo pozytywne, nawet wielu ludzi było bardzo uradowanych i rozbawionych tym faktem, ale znalazł się jeden pan, który odsądził mnie od czci i wiary, nawet sugerując, że w ten sposób złamałem ślub czystości, prezentując się właśnie na forum społecznościowym bez koszulki, topless. Jak czasem trudno nam jest zrozumieć drugiego człowieka. Jak czasem trudno jest nam chociażby spróbować wczuć się w sytuację. Już mamy gotowy osąd, już wiemy, co ten człowiek chciał powiedzieć, co chciał zrobić, dlaczego to zrobił, znamy motywację, już po paru tylko gestach. Jezus dzisiaj mówi, gdybyście zrozumieli, co znaczy chcę raczej miłosierdzia niż ofiary, nie potępialibyście niewinnych. Zostaw osąd Bogu. Jeżeli nie próbujesz albo nie potrafisz spojrzeć w serce drugiego człowieka. Albo módl się o to, abyś potrafił przyjąć drugiego takim, jakim jest, z miłością.